Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dziesięć yy, moda, który się nazywa Industrial Craft dwa zresztą, i jest to taki mod bardzo techniczny. Yy, no i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy. Industrial Craft pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę mamy coś takiego. Tutaj mamy trzy y, rzeczy do pobrania i pobieramy tylko tą dolną, Experimental Jar. Ten, y, ten plik ma numer czterysta dziewięćdziesiąt sześć, jest najnowszy i zawsze jak się wejdzie na tę stronę, to będzie najnowsza wersja. Także y, całkiem możliwe, że y, jutro, o tutaj widać są zmiany, y, przedwczoraj była y, najnowsza wersja czterysta dziewięćdziesiąt cztery, wczoraj była, y, nie, to przed, przedwczoraj, przedwczoraj była wersja czterysta dziewięćdziesiąt pięć, a nie, to dobrze. A dzisiaj jest wczoraj i dzisiaj jest wersja czterysta dziewięćdziesiąt sześć najnowsza i także zawsze na tej stronie jest najnowsza wersja. Także stąd pobieramy zawsze najnowszą wersję. Gdybyśmy chcieli się cofnąć do którejś in-, innej, to po prostu klikamy tutaj na, yy, na ten link z datą i sobie wtedy możemy się cofnąć do innej wersji. W każdym razie dzisiaj pobieramy sobie najnowszą z końcówką czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Klikamy tutaj na ten właśnie Experimental Jar, bez Dev Jar, bez A P I Jar, tylko na ten Experimental. I stąd pobieramy. Yy, Jeszcze od razu powiem, że na stronie takiej, oczywiście też będzie w opisie do filmiku, są wszystkie receptury potrzebne do, do tego, żeby bawić się tym modem. Także link będzie w opisie, sobie możecie tutaj sprawdzać. Ok, jak mamy pobrany plik, możemy zainstalować i do zainstalowania tego moda oprócz pliku, który właśnie pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dziesięć. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia pięć. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera non-premium, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia cztery.
Potem wrócicie do filmiku czterysta dwadzieścia pięć i zainstalujcie Forge na wersję jeden siedem dziesięć. I uwaga, w filmiku czterysta dwadzieścia pięć ja instaluję Forge z końcówką tysiąc sto pięćdziesiąt dwa, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest to wersję rekomendowaną. W tej chwili na dzień dzisiejszy nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a najnowsza ma końcówkę tysiąc sto sześćdziesiąt i właśnie na taką, na takiego Forge'a z końcówką tysiąc sto sześćdziesiąt będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Przede wszystkim musimy wejść do folderu procent app data procent przez roaming i skopiować sobie gdzieś folder kropka minecraft, który znajdziemy w tym, folder, w tym folderze. Skopiować sobie gdzieś go, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Industrial Craft się cały czas rozwija, więc całkiem możliwe, że na przykład następna wersja albo któraś wersja nie będą dobrze działały, dlatego warto zawsze mieć gdzieś skopiowany folder, gdzie wszystko działało. Także przed każdymi zmianami pamiętajcie o kopiowaniu sobie foldera kropka minecraft. Ok, jak już mamy skopiowane, no to możemy zainstalować. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy Industrial Craft do folderu mods. Jeżeli ktoś, tak jak ja, ma tutaj Optifine, to musi niestety wyjąć ten Optifine, wyrzucić z tego folderu, ponieważ Industrial Craft nie współgra z Optifine'em. Także jeżeli chcecie się bawić yy, z modem Industrial Craft, to niestety nie możecie mieć Optifine'a. Także jeżeli tak jak ja macie Optifine'a, to go stąd wyrzućcie. A jeżeli nie macie, to oczywiście nic nie musicie robić. Ok, jest zainstalowany. Możemy zamknąć i wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa. Oczywiście czekamy, aż się uruchomi. I czekamy, i czekamy. No i jak widzicie, mam profil Forge tysiąc sto sześćdziesiąt, czyli mam zainstalowanego Forge'a na, z końcówką tysiąc sto sześćdziesiąt. Klikam Play, no i dalej czekamy, aż się zrobi. Aż się zrobi, aż się otworzy. Aż się uruchomi gra. I czekamy, i czekamy. I jeszcze chwila, jest już logo. To za moment będzie już wszystko działało. No, raz, o jest. O, dzisiaj mamy konika tutaj. Ok, wchodzimy do mods i tutaj zjeżdżamy w dół, zjeżdżamy, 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 zjeżdżamy. Jest Industrial Craft zainstalowany, Done, single player. Pierwszy, y, wybieramy sobie świat, na którym chcemy grać, no i gramy w wybranym świecie.
Jest tutaj mój świat. Wchodzimy do E jak ekwipunek. Mamy już zainstalowane N E I. I tutaj właśnie pokazują nam się wszystkie y, itemy z, y, z Industrial Craft. Możemy sobie sprawdzić, jak się coś kraftuje. Na przykład co? Na przykład taką, o, tutaj jest taka jakaś y, zbroja. To sobie y, trzymamy nad tym strzałkę, klikamy R i w ten sposób się kraftuje tą zbroję. A to jak się kraftuje? W kompresorze przepala się coś takiego. A coś takiego się robi z takich rzeczy, a takie rzeczy się robi z takiego coal dust. A coal dust się w smeltingu, oj sorry, w smeltingu przepala za pomocą takich rzeczy różnych. Ok. Co tu jeszcze możemy sobie zobaczyć? Jakieś maszyny. Co tutaj może być? Pompa. Mass fabricator. <laughs> Co tu jest jeszcze? No dobra, pomp. Ach, zabrałam sobie sześćdziesiąt cztery pompy. Trzymam strzałkę nad tym, klikam R i pompę się robi w ten sposób. A taki electronic circuit się robi w ten sposób, a taki copper cable się robi w ten sposób i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko możecie sobie sprawdzić. Jeżeli zrobimy sobie creative, to tutaj jak klikniemy, mamy wszystkie itemy dotyczące Industrial Craft. Także jak widzicie, mod jest zainstalowany. Ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka pl, yy, oglądajcie wszystkie moje serie, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. A ja się z wami żegnam pompą, tymczasem pa!
L L L L L L L.